Ludzie są dla siebie straszni. I najgorsze jest to, że ludzie są dla siebie straszni, pomimo że kiedyś byli dla siebie wszystkim. I zawsze ostatni dzień czegoś, jakiś, jakiegoś etapu, to jest pierwszy dzień k***a, nowego etapu. Więc nawet myślę, że trzeba być wdzięcznym.
Wczoraj za dużo było tych browarów, ci powiem.
A wiesz w ogóle, że wczoraj z kimś gadałem, nie?
No.
I mi mówił, ja w sumie nie wiedziałem, że ty kiedyś, kur... drogimi autami jeździłeś, w chuj kasy miałeś.
No. No. B M W nowe trzysta szesnaście i srebrne. No ja. No to ci dobrze ludzie gadają.
No i co się stało, że ty nagle tak na ulicy wylądowałeś?
Przechlał.
Jak na ulicy? Przecież mam swoje mieszkanie, nie?
No.
Przecież mam swoje mieszkanie, normalnie funkcjonuje. Kamil u mnie był, wziął mnie, ogarnął, żeby posprzątać mieszkanie był. Działkę, wszystko mam na miejscu, tak. Ja sobie radzę daję jakoś.
No, a teraz tak, teraz tak wiesz, no ledwo wiążesz koniec z końcem.
Czemu?
Zostawiasz telefon za pięć dych.
No bo nie mam pieniędzy, nie? Jakbym miał pieniądze, to bym nie zostawiał.
No to co się stało, że kiedyś kur... jeździłeś drogimi samochodami, a teraz pięć dych nie masz?
No widzisz, tak w życiu wychodzi, nie? Różnie w życiu wychodzi. Raz się ma, raz się nie ma, nie?
No ale co konkretnie? Ale co konkretnie się stało, bo jestem ciekaw, nie?
Co mam ci powiedzieć, tak szczerze, jak się znam już e, trochę czasu, nie wiem, co się stało.
No przechlał, przechlał.
No wychodzi tak, jak wychodzi, no widzisz. Raz jest w życiu tak, raz jest w życiu e, tak, nie?
Bo co ty, handlowałeś autami, czy...
Nie, jeździłem po samochody i na ciężarówkach. I na ciężarówkach jeździłem. dwanaście lat zawodowo.
No i, i, cze... I czemu już na samochody nie jeździsz i tymi ciężarówkami też nie?
Bo się zniechęciłem, bo u tego pana, co tutaj blisko w Niegosławiu pracowałem, nie będę mówił nazwiska, płacił nam na raty. Wypłaty nam dawał takie po trzysta, po pięćset złotych tygodniowo, nie? I dlatego się zniechęciłem.
No ale jak te B M W miałeś, to musiałeś jeszcze z czegoś mieć dobre pieniądze w takim razie, nie?
B M W sobie kupiłem z dotacji za ziemię.
A, to z dotacji miałeś więcej kasy, tak?
Tak, co roku jest, są pieniądze z dotacji, nie? Tylko że trzeba dbać, wiesz, pielęgnować, nie?
To taki służbowy samochód był.
Nie, to był mój prywatny. I oddałem go na koniec na złom. Wiesz gdzie? Do Kwilcza.
Czemu? Zepsuł się?
Nie, zepsuł się, tylko że e, od śniegu, nie, jak so-, solą sypią, nie, to już spód zaczął odchodzić, wiesz? Już nie chcieli mi przyglądu dać.
No i co? I skończyły się dotacje, czy co?
Nie, są.
A, tylko ty już nie dostajesz ich, tak?
Nie. Mi tylko mieszkanie jeszcze w Drezdenku zostało.
A to, to nie jest tak, że miałeś później jakiś problem z alkoholem?
No miałem, no to byłem w tym roku na leczeniu przecież w Oblicach, nie?
No i dlatego...
Ale z własnej woli, nie? I powiem ci szczerze, nic to nie pomogło, nie?
Bo dlatego ta sytuacja tak wygląda, bo jesteś uzależniony i nie możesz przestać pić.
No tak. Nie, mogę, bo są takie dni, że wiesz, że nie ruszę, znasz mnie przecież.
No ale wiesz, to możesz nawet miesiąc nie pić, nie?
No.
A pierwszy miesiąc to jest najłatwiejszy. Pierwsze pół roku jest trudniejsze, albo rok. Miesiąc to jest nic.
I pani psycholog powiedziała, że samemu trzeba sobie pomóc, nie? Bo terapię to nic i detoks nie pomoże, bo detoks to jest tylko trucie organizmu, nie? Jak ja byłem, nie? Bo ja byłem dwa tygodnie.
No tak, tak.
To jest tylko trucie organizmu, nie? I nic więcej, nie? I potem masz terapię, która trwa dwa miesiące, nie? Ale dużo osób Jak dzwoniło do mnie, podchodziło z terapii, nie? Bo to akurat było przed świętami wielkanocnymi, nie? Powiedzieli, wolą sobie jechać na święta chłopaki, nie? I to też firmy leśne, budowlane. Gościu, jak mi opowiadał, busa za flaszkę wódki oddał nowego. No? Z Poznania, z całej Polski narodowość tam była, nie? Busa za flaszkę oddał, nie? Jeszcze osobiście go syn przywiózł na leczenie, na detoks, otrucie, nie? No, takiego bodzia, ale bardzo starszy pan w porządku. No nie starszy, nie? Bo ile tam, siedem lat do emerytury brakowało. Jak on mi to opowiedział na sali, nie? Bo ja byłem pod siódemką, nie? A nas tylko trzech było. Mówię, jak pan busa oddał za flaszkę?
Pod siódemką.
No normalnie oddałem, bo nie miałem za co pić. I takie to, panie Damianku, nasze życie jest.
Ale to co, to coś się takiego wydarzyło w twoim życiu, że zacząłeś pić, czy po prostu tak sobie wiesz? Raz na jakiś czas piwko, potem częściej, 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 aż w końcu już nie mogłeś przestać.
Nie, bo wyszło z, e, przez to, nie? Że mnie kobieta w rogi wystawiła. Poszła z kolegą w cuk. I od tego się zaczęło.
Czyli takie załamanie miałeś i wtedy zacząłeś pić po prostu.
Tak, i teraz, tak, i teraz ostatni miesiąc, bo mam druki, bo byłem u Kamila, kolegi. Ostatni miesiąc, bo skończyło osiemnaście lat, co zapłaciłem alimenta, nie? Bo ja na bieżąco płacę alimenta i dobrze święty spokój, bo niby wyjeżdża do Norwegii do pracy, nie? Bo tam jego moja była jest, nie?
No.
Kobieta. No i od tego momentu tak się zaczęło, nie?
Ale to nie myślałeś, żeby jakiś prezent mu kupić na osiemnastkę czy coś, tylko o tym, że alimenty?
Nie, bo mnie nie zaprosił. Nie zaprosił mnie.
Nie, nie przyznaje się do ciebie.
Nie, nie zaprosił mnie. A płatnikiem co miesiąc jest, byłem ja, nie? Do tego miesiąca, nie? Bo ostatnie alimenta zapłaciłem, nie? Bo teraz taki przepis, jak trzy miesiące się nie zapłaci alimentu, to się ma odróbkę, nie?
Hmm?
Albo się idzie w awrów.
Aha, czyli ona doprawiła ci rogi, ty się załamałeś, miałeś jakiś tam żal, ciężko ci było sobie samemu z tym poradzić, to zacząłeś pić.
No i od razu zeszłem z ciężarówki też. Od razu, natychmiastowo.
A. Takie załamanie miałeś po prostu.
Poszłem, kluczyki oddałem, tak. Nerwowe.
I długo to trwało i długo...
Jak to... Ja nie wiem, jaką trzeba być pizdą, stary, żeby się załamać, bo kurwa kobieta się rurą okazała.
Bo ten alkohol to tak uśmierza to trochę, że jest fajnie, ale potem przestaje działać i znowu trzeba się napić, żeby było fajnie, nie?
Nie wiem.
I kurde, w ten sposób ty pewnie uzależniłeś, bo wcześniej też byłeś
Jakie to są pizdy życiowo.
Nie, bo człowiek wtedy nie myśli o szarej
uzależniony?
Stary, w domku się łatwo komentuje. Chłopie, kurwa, ja nie chcę powiedzieć czegoś, kurwa, e, kontrowersyjnego, nie? W tym temacie, no ale kurwa, no, no byku, no tego kwiatu jest pół światu, no ja pierdolę. Jakby to, to już nie chodzi o to, czy... Bo ja nie chcę, żeby to zabrzmiało tak, że nie wiem, ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, kurwa, to nie o to chodzi, ale jeśli ktoś działa przeciwko tobie, to nie powinieneś mieć jakichś większych, kurwa, zobowiązań emocjonalnych wobec tej osoby. Jakby rozumiesz, o co chodzi. Jeśli, jeśli mój kolega zrobi coś niekoleżeńskiego, to tak naprawdę podważa to, że był moim kolegą, więc jak nie był moim kolegą, to go nie szanuję. Analogicznie, jeśli dupa zrobi coś złego, a ty wiązałeś z nią na podstawie tego, że jest twoją dupą, wiązałeś z nią cokolwiek, to te cokolwiek już nie istnieje. Oj, no nie, no bo to kurwa, no ja bym miał w chuju, no. Jesteście... Jakby... A zresztą. Jakby to za bardzo nie oblało, ale jednak rozumiem, że niektórzy są słabsi psychicznie. Okej. Łatwo to tak powiedzieć, a czasem emocje ludźmi miotają jak szatan. No ale kurwa, no po prostu... Nie wiem, ja... O, to może ja wam moją doktrynę wytłumaczę. To może... Może więcej rzeczy zrozumiecie. Ja uważam ogólnie, że dla każdego człowieka on sam powinien być najważniejszy. Nie mylić tego z egocentryzmem i egoizmem, ale i owszem, możesz na poczet jakiejś sytuacji albo danej chwili powyżej siebie postawić kogoś, ale nie możesz tak żyć całe życie. Czyli na przykład, jak masz dziecko, no to wiadomo, że jak będziesz miał kromkę chleba i ty będziesz głodny i dziecko będzie głodne, to dobrym gestem i, i dobrze, bo to świadczy, jakbyś temu dziecku dał tą kromkę chleba, sam głodował, ale żeby dziecko było najedzone. Dlatego, że jednak mimo wszystko, jeśli decydujesz się na dziecko, albo to dziecko już masz, to masz pewne zobowiązania wobec tej osoby, ale poza dzieckiem nie masz zobowiązań wobec nikogo. To wszystko, czy ty coś dla kogoś zrobisz, to może być twoja wola. Nie ma żadnego przymusu. Więc jeśli patrzymy na siebie i w miarę możliwości, jak są ku temu okazje, że trochę zostało, więc można cokolwiek, co ci zostało, przeznaczyć i zainwestować, podarować cokolwiek w inne osoby, to jeśli chcesz, możesz to robić. Nie jesteś do tego zobowiązany. Ale z racji tego, że powinieneś patrzeć na siebie, tak jak już ustaliliśmy, to jeśli ktoś działa przeciwko tobie, to podważa założenie, że walczysz o siebie. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale jak już żyjesz z kimś w małżeństwie już trochę czasu, a potem dowiadujesz się, że się kurwi, to jesteś, to, to jest w stanie zaboleć. Ale ja nie twierdzę, że musisz do tego przejść jakby do porządku dziennego, ale jak, jak już ten pierwszy taki, wiesz, jak już taka pierwsza ta informacja z ciebie spłynie, to mimo wszystko powinieneś być zadowolony. Możesz być smutny, ale na koniec dnia powinieneś być zadowolony. Bo co jeśli przez ten przypadek, czy przez jakieś inne rzeczy, które się złożyły na to, że ty się o tym dowiedziałeś, one by się nie złożyły, byś dalej żył w niepewności. I zawsze ostatni dzień czegoś, jakiejś, jakiegoś etapu, to jest pierwszy dzień nowego etapu. Więc nawet myślę, że trzeba być wdzięcznym i nie dlatego, że nie powinieneś być smutny, bo coś się skończyło, tylko szczęśliwy, że się wydarzyło. Rozumiesz czy nie? Największym problemem aktualnie jest odbieranie dzieci. Nie wyobrażam sobie braku dostępu do dziecka przez wiele miesięcy.
No, braku dostępu do dziecka. No jakby rozumiem, śmiesznie to brzmi, ale <laughs> rozumiem, co chciałeś prze, prze ten. Wiesz, dostęp to możesz mieć do siłowni albo na basen. Ale jakby rozumiem, o co ci chodzi. Jak najbardziej są minusy, ale ty też nie możesz być zakładnikiem podczas swojego własnego życia, czyli jeśli, nie wiem, jesteś tam z jakąś dupą, która robi cokolwiek, ale mówisz, no dobra, nie zostawię jej, bo nie zobaczę mojej y, córki i tak kurwa w takiej niedoli kurwa żyjesz, to to też nie jest jakby spoko, nie? Bo tą kobietę zawsze można, wiesz, porwać, zastrzelić, można jej wytłumaczyć kurwa kijem baseballowym, żeby nie, nie ten, nie brała cię na zakładnika. Oczywiście żartuję teraz, ale jakby są, są po prostu... Ja wiem, że w, jest takie, są takie, a nie inne regulacje, więc czasami jest ciężko i prawo nie stoi zazwyczaj po, po, po stronie mężczyzn w, takich wypa- w takim wypadku, ale no nie możesz, stary, robić czegoś wbrew sobie. Mam znajomych, którzy są przed pierwszą sprawą pojednawczą i cały czas są szantażowani brakiem spotkań z dzieckiem. Na szczęście to nie mój problem. Okej. No, ja zdaję sobie sprawę, że są tego typu sytuacje, są tego typu patologie, ale wiesz, ty nie możesz być, nie możesz być zakładnikiem tej kobiety. Ludzie są dla siebie straszni i najgorsze jest to, że ludzie są dla siebie straszni, pomimo że kiedyś byli dla siebie wszystkim. Bo podejrzewam, że wiesz, jak wchodzili w związek i się kochali, mieli te dzieci e, i razem ze sobą mieszkali, się pobierali, to łączyło ich coś takiego mocnego. To trzeba sobie zadać pytanie, jak to kurwa jest, że z dwóch najważniejszych osób, za jakie siebie mieli, kurwa wiesz, takie papuszki, nierozłączki, doszli do tego, że jedna osoba celowo sabotuje drugą, żeby celowo jej sprawić ból. To jest kurwa popierdolone. I myślę, że trochę samokrytyki w wielu przypadkach też by się e, ludziom przydało. Więc ja myślę, że t- tego typu sytuacje, że o kurwa miałem babę i baba się puściła, więc przestałem pracować i zacząłem chlać, to jest kurwa jakaś dziwna wymówka kurwa człowieka spierdolonego, nie? Tylko że ja też nie mam za dużo empatii w sobie do żuli. Wręcz bym powiedział, że żadnej nie mam. Jak mnie czasami jakiś rozbawi, to mu dam pięć złotych, nie? A nie dlatego, żeby mu pomóc, tylko kurwa mu płacę za usługę.